I tak zaczyna się kolejny dzień w stolicy Tajwanu, Tajpej. Dzisiaj o godzinie trzynastej prognozowana jest burza. Taka, taka duża, tutejsza burza. Przypomina mi się zespół niemiecki Tokio Hotel, Durch den Monsun, nie wiem, czy pamiętacie. Zobaczymy, czy, czy będzie duża burza o trzynastej. Jest prognozowana na dziewięćdziesiąt siedem procent i z tego, co widzę, to od oceanu rzeczywiście ciągną, ciągną chmury. To już za, za mną widać. Ehm, spróbujemy dotrzeć w kilka ciekawych miejsc, również do najwyższego budynku na Tajwanie. Co można powiedzieć? Tajpej jest bardzo, bardzo ciekawym, pięknym e, miastem. Mało Europejczyków tutaj w zasadzie, oprócz nas e, rzadko widzę ludzi z Europy, tudzież z Ameryki. E, Sami tubylcy. Jest bardzo <laughs> gorąco o tej porze roku. Fajne jedzenie, nie każdemu musi pasować. Mi jest tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Niektóre rzeczy smakują bardzo dobrze, niektóre są ohydne. Piękne miejsca. Dzisiaj jest też ten dzień, o, jakiś robal. Nie wiem, czy to karaluch, co to leży tutaj. Leży i śpi. Dzisiaj jest święto duchów, a więc pójdziemy też zobaczyć. Może uda nam się nagrać, jak e, Tajwańczycy celebrują święto duchów. No i tak, czekam na, na moje wsparcie redakcyjne i zaraz idziemy dalej. Święto! Święto duchów dzisiaj właśnie się zaczyna. Jestem w parku dwa dwa osiem, w którym wczoraj nagrywaliśmy Dorotę. Jest niesamowicie, nieziemsko gorąco. Jest potwornie gorąco. Parki są bardzo czyste w Tajpej, zadbane. Jest kilku bezdomnych, ale to myślę jak w każdym kraju. Co można powiedzieć o Święcie Duchów? Na Święto Duchów wystawia się różne smakołyki. A to przed sklep, a to przed dom, a to przed firmę. Pali się kadzidła, a na koniec pali się różnego papier, różne papierowe, e, najczęściej statki. Myślę, że wypuszcza się je gdzieś na wodzie i one płoną. Ale wczoraj widziałem również, że płoną jakiekolwiek stosy papierów. Na małych uliczkach było naprawdę duszno od, od dymu, kłębiło się od dymu. Ponieważ już wczoraj ludzie zaczęli świętować i no spalali w takich koksownikach jakiś papier. Nie wiem, co to było. No a za chwilę będziemy nagrywać to, co mamy do nagrania. A na razie malutka przerwa, jest trzydzieści osiem stopni.
A to są właśnie przygotowania do Święta Duchów. Jak widać, stateczki papierowe. One wszystkie, wszystkie dzisiaj spłoną, bo je się pali. E, dalej jakieś ołtarzyki z pięknie pachnącymi kadzidełkami. A tu na środku chyba jakieś życzenia, nie wiem, nie potrafię niestety czytać po chińsku. Ale jest to naprawdę bardzo ładnie i ciekawie, kolorowo.
요즘 사람들은 더 이상 편지를 쓰지 않아. 왜 yeah. 문자 하나에.
Jesteśmy w metrze, leci ze mnie tak jakbym jakbym siedział w saunie po prostu. Kapie. Jest pode mną mokro, jakbym się zsikał. A postałem tu, kupowałem bilety, które wyglądają w ten sposób. Nie wiem ile jest stopni, ale przez tą, przez tą burzę jest po prostu dramat. Bilety kupuje się tak.
Select price.
Dojdziemy do tego, dojdziemy do tego.
Musisz mieć kartę i ją doładować, wiesz? To jest wszystko, już masz English. W informacji musisz kupić kartę i ją naładować, jak chcesz.
Select price and number of tickets.
Jednorazowy przejazd kosztuje trzydzieści pięć. Ile przejazdów kupujemy?
Thirty-five.
Trzy.
Insert cash.
Ja wziąłem trzy.
I tak będzie drogo.
sto pięć dolarów. Proszę bardzo.
Thirty-five. Three. Insert cash.
Już, już.
W metrze jest już klimatyzacja, jest troszeczkę wygodniej. Ale nadal jesteśmy cali mokrzy.
내 얼굴 빨리 보고 싶어 난. 사랑해 좋아해 촌스럽지만 이렇게 고백해. 멋은 없어도 난 지금 진지해. 장난 아닌데 유치해 미안해. 하지만 내 맘 꾸며진 말들보다 더욱 소중한데
Też.
서툰 고백이지만 받아줘. 'Cause you are my baby.
Dotarliśmy. Dotarliśmy pod największy budynek w Tajpej. Pół kilometra w górę. Niesamowite. Robi wrażenie.
이 세상 그 누구보다 더 소중한데 내일은 친구 말고 연인 사이. 'Cause you are my baby.
Tak, bardzo lubię odkrywać nowe miejsca, nowe smaki. Jestem fanem. I smakuje mi bardzo kuchnia e, tajwańska. Ale wybaczcie. Jestem też Europejczykiem z e, krwi i kości. Tak, ten, ten McDonald's był mi potrzebny. Potrzebowałem spróbować czegoś, czego smaku będę pewny i będę wiedział, jak to smakuje, zanim tego spróbuję. czterdzieści cztery stopnie odczuwalna temperatura. E, bardzo wilgotno dzisiaj przez tą burzę, która miała nadejść, ale jeszcze do tej pory jej nie było. Jest godzina czternasta. <clears throat> Co mogę powiedzieć? Wypocamy z siebie wszystko, co można wypocić. Dla przykładu, wczoraj wypiliśmy naprawdę bardzo dużo różnych płynów i ani razu w ciągu całego dnia, od rana do wieczora, <laughs> nikt z nas nie potrzebował do toalety. To pokazuje, jak, jak wiele wody ucieka z nas całym organizmem. E, Co jest dziwne i śmieszne, jak na przykład widzimy ludzi ubranych w kurtki, a my spoceni, jakbyśmy w ogóle wyszli spod prysznica, oni, tubylcy, Tajwańczycy w ogóle się nie pocą. To znaczy, no może się pocą, ale tak tego nie widać, bo u nas to jest po prostu sauna. Kurde, już nie chcę mieć cały czas racji. Wiedziałem, wiedziałem, bo ci tak parno i duszno. I tak wygląda letni deszczyk w Tajwanie.
I'm feeling anxious, baby, 안아줘. 바닷가 소리 나, my baby, I don't wanna know. 우리의 미래 모래처럼 몰라 where it goes. 어, 난 아직 준비 안 했어, yeah, 나 알려줘. Yeah, I'm feeling anxious, baby, 안아줘. 바닷가 소리 나, my baby, I don't wanna know. 우리의 미래 모래처럼 몰라 where it goes. 음, 난 아직 준비 안 했어, 나 알려줘.
Troszkę popadało, no ale jak to bywa w takim klimacie.
I'm feeling anxious, baby, I don't know.
Pada dwadzieścia minut, maksymalnie pół godziny.
피곤하기도 하고, baby, think I gotta go. 난 이제 너만 생각하기 싫어, take it slow.
I znowu gorąco.
음, 난 아직 준비 안 했어, yeah, 나 알려줘.
Także jest jeszcze bardziej parno niż było, ale troszeczkę się schłodziło.
It's you. 내 머릿속에 너일 뿐.
Więc bierzemy się do roboty i nagrywamy.
I'll travel to the moon.
Trzymajcie kciuki.
네 옆에 있어준다고, yeah.
Ustawiliśmy się do nagrania na środku jakiegoś deptaka.
It's you.
Wzbudzamy delikatną, delikatne zainteresowanie, ale musimy robić swoje, a więc działamy.
나도 내가 미워한다고, yeah. 내가 잘못했다고, yeah. Now I'm in the sand all alone, all alone.
W Tajwanie, na Tajwanie zsyłamy materiał. Obok stygnie moje danie. Pani właśnie przynosi kolejne. Mm, długi dzień. Dużo kilometrów zrobiliśmy wczoraj, dwadzieścia osiem, dzisiaj nawet nie wiem. E, ale było bardzo fajnie, było bardzo gorąco, <laughs> była burza, było słońce, było metro, był długi spacer, znaczy spacer, długa droga na pieszo. Było wszystko, co, co mogło być w Tajwanie. Niewiele mogę powiedzieć o tym kraju, ale klimat e, <clears throat> taki społeczny. Bardzo mili ludzie, z dużym poczuciem humoru. Starają się zawsze pomóc. E, niewielu widzieliśmy e, Europejczyków na palcach jednej ręki. Także chyba nie przyjeżdżają ludzie tutaj na wakacje, czy zwiedzać. Mają tutaj dookoła czy to Wietnam, czy to Tajlandię, czy to Filipiny, które są Manile, które są dużo bardziej Atrakcyjne do zwiedzania. Może Tajwan jako wyspa tak, ale samo Tajpej jako miasto e, to jest takie miasto na, na kilka dni. Ma na pewno swoją jakąś tam historię i dla zapaleńców, e, dla miłośników Tajwanu oczywiście polecam. Choć tak jak mówiłem, klimat latem jest zabójczy, także jeżeli już to wiosna albo późna jesień. Ludzie mili, ceny takie sobie, nie są jakieś ogromne. Um, daleko. Daleko leci się ponad dwanaście godzin, z przesiadką nie ma bezpośrednich lotów z Warszawy. No i tak, dziękujemy. Ja dziękuję za czas spędzony z nami. Zostańcie z Bochemią. Czas na kolację. To jest taka skuterstrada, gdzie można jeździć tylko na skuterach. Przydałoby się coś takiego w Warszawie. Tak samo jak ścieżki rowerowe, trzeci pas na Wisłostradzie, obwodnica i kilka jeszcze innych rzeczy. Ale wygląda to bardzo fajnie i widać, że sporo ludzi z tego korzysta. Gdzie są ekolodzy z Greenpeace? Ta woda nie jest najczystsza, nie jest na pewno oligocenką. Jestem nad rzeką. Jestem totalnym ignorantem, nie sprawdziłem, jak się nazywa ta rzeka. Rzeka, która prze, przepływa przez Tajpej. E, jestem też w cieniu, ponieważ temperatura temperatura zabija. Za nami widać, że w okolicach południa nikt nie jest takim hardcorem i nie wybiera się na spacer. Co jakiś czas ktoś przejeżdża na rowerze, widzę jakieś dzieciaki, a w oddali gra tajwańskie disco, które bardzo ładnie się komponuje z krajobrazem. Gorąco, ale pięknie. No i w cieniu trochę bardziej znośnie. Chcesz to?
To taki nasz mark, tylko że w Tajpej. Ponieważ bardzo chcieliśmy spróbować owoców, kupiłem coś takiego, co wygląda jak jabłko. Pani pozwoliła mi tutaj na zapleczu przeciąć, a Łukasz kupił właśnie... A!
OK 不Yeah, OK OK, thank you.
Nie? Smakuje jak gruszka nasi. Co kupiłeś?
Yy, nie wiem.
Ja też pytałem, co to jest, pan nie wie, to jest dla ciebie. Ta część jest twoja.
Okej.
这个也要洗一洗啊。
Okej. Ja kupiłem... Yy, kupiłem taką tajwańską papierówkę, jak tutaj to mówią.
Aha, okej, okej, okej.
E, dzieci kradną to z sadów.
Tak, proszę. Już.
Thank you.
Tak, gruszka nasi na ciepło.
Mm.
No, proszę, proszę przeciąć. Mmm, taki melonik.
Mikromelon. Dobra, i co z tym robimy?
Dobra, ja nie mam rąk, więc przestaję nagrywać. Zostawiam was. Pyszne jest.
呢，在你的身上后面都有一张小卡，要把你喜欢的人写在这个小卡上面。那我们等一下还会再继续帮你们配对哦。那我们最后一个活动呢是手作互动。
好，手作互动。那我们接下来的时间呢，一样是女生嘛，对不对？好，一样的，我们要抽手作的。
互动卡，所以我们一样，
好，请女生来萱萱这边。
请男生来弟弟这边。
哦，Hello，来把他的记录，我要剪呀。
我们要再来抽第三轮的配对了。
对。
那我们请工作人员来帮我协。
Yeah. I've been just picking up, picking up, picking up, picking up, picking up pieces of you. Think about how can I, how can I, how can I, how can I, how can I keep it with you? I've been just picking up, picking up, picking up, picking up, picking up pieces of you. Think about how can I, how can I, how can I, how can I, how can I keep it with you? 헤어지자고 아침부터 you've been going through my phone. 말해봐 내가 바보인 줄 알아 not alone, yeah. You and I 날아가 cause we're flying for my problems. 바보야 I got problems popping bottles. 소주 취한 밤 I think I told you. 내가 미안하다고 I'm sorry but my 말투 난 아직 생각나. 그러지 마 꼭 돌아와. Don't you ever say goodbye.